Cześć, cześć, witajcie w nowym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będzie trochę wyjątkowo, ponieważ nie będziemy niczego robić w kwestii D I Y. Mhm. Nie będziemy robić robótek ręcznych, nic z tych rzeczy. Słuchajcie, od dłuższego czasu moją bardzo wielką pasją, oprócz oczywiście D I Y, stało się też rysowanie. Od ponad roku, nawet już prawie chyba dwóch lat, maluję akwarelami, a od kilku miesięcy próbuję swoich sił również w rysunku digitalowym. I powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo, bardzo mnie to kręci. Oprócz oczywiście tego, że to mi sprawia ogromną frajdę, postanowiłam to też wykorzystać w mojej działalności blogowej, ponieważ od początku roku staram się co miesiąc udostępniać kalendarze do druku. I wcześniej były one, te wszystkie ilustracje były robione metodą tradycyjną, czyli najpierw rysowałam na, na papierze, potem to skanowałam do komputera, obrabiałam w programie graficznym i następnie wrzucałam już do gotowego mojego szablonu do kalendarza. Ale żeby teraz sobie ułatwić trochę tę procedurę i też żeby nie bawić się w utratę jakości tych i moich ilustracji, zbyt dużo kombinowania z obróbką kolorów, postanowiłam wszystkie te ilustracje robić już od razu w wersji digitalowej. Co mi bardzo, ale bardzo ułatwia sprawę, bardzo przyspiesza moją pracę i jest to naprawdę niezastąpione. Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, yy, trochę opowiedzieć właściwie, jak powstają moje ilustracje do kalendarzy, które udostępniam za darmo na swoim blogu. Jeżeli jeszcze nie mieliście okazji ich zobaczyć, to koniecznie zajrzyjcie w opis, gdzie podlinkuję zakładkę na moim blogu. I tam co miesiąc pojawia się nowy kalendarz z lisem. Tak. Mam ogromnego fioła na punkcie lisów, uwielbiam lisy i uważam, że to są tak przedziwne stwory, tak tyle dźwięków, co one potrafią z siebie wydać, to jest niemożliwość. Ogólnie jeżeli chcecie poznać całą historię tego, jak w ogóle powstały te moje lisy, od czego to się zaczęło, koniecznie właśnie zajrzyjcie do tej zakładki, o której wspominałam, link znajdziecie w opisie. Dzisiaj pokażę Wam w bardzo ekspresowym tempie, w przyspieszonym tempie, jak przygotowuję takie lisy, takie ilustracje już w wersji digitalowej. To, co jest istotne, swoje ilustracje przygotowuję na tablecie firmy Samsung Galaxy Tab S cztery. Nie jest to filmik sponsorowany, uprzedzam wszelkie jakieś komentarze czy sugestie w tej kwestii. Wszystkie swoje ilustracje, zarówno te, które udostępniam właśnie w formie kalendarzy, czy ogólnie jako ilustracje na fanpage'u, ponieważ co tydzień w poniedziałek w ramach kreatywnego poniedziałku pojawia się nowa ilustracja wykonana przeze mnie. Więc jeżeli macie ochotę, to koniecznie zajrzyjcie tam. Link w opisie do fanpage'a. Wszystkie swoje ilustracje przygotowuję w programie Autodesk SketchBook. Jest to e, aplikacja na Androida, nie wiem czy na iOS-a też. Jest to darmowa aplikacja, która uważam, że jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Bardzo dużo możliwości daje i jest bardzo intuicyjna. No to zabierzmy się do roboty.
Ogólnie jeżeli chodzi o mm, całą moją wygodę pracy, że tak powiem, to e, najczęściej swoje ilustracje przygotowuję e, siedząc na kanapie albo na łóżku. Podczas rysowania bardzo często coś sobie oglądam. Dużo częściej oglądam niż na przykład słucham, chociaż w sumie gdy włączam sobie film, to ja tak naprawdę nie w stu procentach nie skupiam się aż tak bardzo na tym, co się tam dzieje, bardziej słucham, czyli w sumie takie, wiecie, wyrównane. E, najczęściej włączam sobie filmy, które już znam, e, żeby nie móc się mocno skupiać się na fabule. Nie wiem, czy też tak robicie, ale ja po prostu lubię, gdy coś mi gra. Chciałabym od razu powiedzieć, że nie jestem ekspertem w kwestii rysowa- rysunku ogólnie, nieważne czy to digitalowego, czy po prostu tradycyjnego, e, ponieważ e, nie mam aż tylu umiejętności i takiej wiedzy. Ze swojej strony mogę jedynie e, powiedzieć o jakichś moich e, doświadczeniach, o moich próbach, więc to jest tak naprawdę wszystko, wszystko, co Wam mówię, to jest takie typowo amatorskie, raczej wynikające z tego, że chciałabym po prostu opowiedzieć o mojej, e, moim systemie pracy, a niekoniecznie doradzać Wam, jak się nauczyć rysunku, ponieważ w internecie znajdziecie dużo, dużo więcej osób, które potrafią to robić lepiej. W momencie, kiedy zaczęłam e, tworzyć te wersje digitalowe, te rysunki digitalowe, to naprawdę e, komfort pracy mi się o tak o zmienił. Jestem zadowolona z jakości. Dzięki temu powstała udoskonalona wersja mojego logo, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, a moje logo, moja podobizna, nazwijmy, którą zrobiłam wcześniej sama w wersji tradycyjnej, potem właśnie skan i tak dalej, obróbka, teraz zrobiłam, została zrobiona już w wersji digitalowej, udoskonalona, moim zdaniem wygląda genialnie, jest świetna i jestem nieskromna w tym momencie, wiem, ale skromność jest przereklamowana i pamiętajcie o tym. Jeżeli wiemy, że robimy coś dobrze, to kurczę, trzeba się tym pochwalić. Dobra, to dosyć, dosyć już sobie pogadałam, zacznijmy rysować.
To, czego nauczyłam się od innych twórców, to to, żeby najpierw szkic robić czerwonym ołówkiem. Nie robię go dokładnie, ponieważ chodzi tylko o ogólny zarys, a gdy już uzyskam taki efekt, jaki mnie zadowala, robię line art czarnym piórem. Robię dość grube linie, bo akurat tak, taką estetykę lubię. E, udoskonalam, usuwam jakieś kanciaste formy, jakieś niedoskonałości, aż efekt mnie w pełni zadowoli. Daję sobie na to czas, ponieważ wiem, że line art jest bardzo, bardzo istotny i tak naprawdę jest wyjściem do tego, żeby rysunek był jak najlepszy.
O ile dobrze pamiętam, to ten tablet mam od kwietnia. Zaraz zobaczymy. Chyba drugiej połowy kwietnia. I pamiętam, że po prostu o, już od razu mój pierwszy rysunek, który wykonałam, to była podobizna mojego przyjaciela, ponieważ zbliżały się jego urodziny. I chciałam wykonać mu jego podobiznę w wersji takiej, wiecie, Assassin's Creed. Po prostu on bardzo lubi ten klimat, te klimaty, to uniwersum i stwierdziłam, że to będzie fajny pomysł. Jestem zadowolona z tego rysunku, jest on prosty, bardzo uproszczony, bardzo, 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 bo to nie jest, wiecie, realistyczny rysunek. Pierwsze właśnie lisy, które wykonałam na tablecie, były strasznie kanciaste, no, bardzo mnie to drażniło, ponieważ miałam wrażenie, że moja ręka nie, właśnie nie jest w stanie oddać tego, co tak dobrze znam. No ale tak naprawdę trochę się podszkoliłam, troszkę mi lepiej to już potem szło. No i teraz już jestem zadowolona z efektu, choć oczywiście dalej próbuję to doskonalać, cały czas próbuję to ćwiczyć. Dlatego tak daję sobie dużo czasu, jestem wobec siebie wyrozumiała, ponieważ cały czas ćwiczę i cały czas przypominam sobie, Aśka, ty się uczysz, ciągle się uczysz. Także tak, więc teraz jestem już zadowolona z efektów, ale na początku tak nie było.
Gdy line art jest gotowy, biorę się za kolorowanie. I tutaj widzę, że szkoły są różne. Niektórzy zaczynają najpierw od tła, inni zaczynają od głównych elementów. Ja tym razem postanowiłam zacząć od łódeczki, którą wzięłam, e, zaczęłam cieniować i kolorować szarym pędzlem. O, szarym pędzlem, tak. Następnie wzięłam się za koszulkę. I powiem Wam, że ta kolejność jest dla mnie dość nietypowa, bo zazwyczaj zaczynam od pokolorowania lisa. Skupienie się na lisie, dopiero potem się biorę za ubrania, potem się biorę za inne elementy, a na samym końcu robię tło. Czy to jest poprawne? Nie wiem, mnie jest po prostu tak wygodnie, a uważam, że najważniejsze jest to, żeby robić zgodnie ze sobą. I oczywiście pewne zasady należy zachowywać, ale akurat y, ja dopiero się uczę i daję sobie taki margines, że nie muszę wszystkiego wiedzieć od razu. Zauważyłam, że im więcej czasu poświęcę na nadawanie ym, głębi rysunkowi, cieniowaniu, bawieniu się kolorami, tym lepsze efekty uzyskuję i on nie wygląda tak płasko. I oczywiście nie mogę zapomnieć o swoim podpisie, bo dla mnie, ponieważ jest to dla mnie bardzo ważne, więc na każdej mojej pracy najnowszej znajdziecie podpis J W M, które są inicjałami od mojego imienia i nazwiska.
I przepiękny lis już jest gotowy. Dlaczego łódka? Dlaczego woda? Dlaczego papierowa łódka? Zacznijmy od tego. Czemu papierowa łódka? Tak naprawdę dosłownie nie wiem, po prostu lubię, bardzo lubię ten kształt, uważam, że on jest ciekawy, a jednak taki lis w papierowej łódce yy, ma coś w sobie. No i dlaczego w ogóle klimaty wodne? No bo jestem z Mazur, woda mi jest była zawsze bliska i po prostu mam do niej sentyment. I tyle. A że mamy okresy wakacyjne, to może część z Was spędza czas na Mazurach.
Jeżeli spędzacie czas na Mazurach, to dajcie koniecznie znać, gdzie jesteście i jestem bardzo ciekawa, może akurat jesteście w moich okolicach rodzinnych także. No i to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie oczywiście. Kliknijcie dzwoneczek, jeżeli chcecie otrzymać powiadomienia o nowych filmach, o nowych rzeczach, które tu się pojawiają. I koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tego typu filmach i o tej scenerii, bo powiem Wam szczerze, że na kanapie bardzo przyjemnie mi się nagrywa. Jest wygodnie. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki! Mua!